Przerwać to, co przerobiłem i chciałem coś powiedzieć fajnego. Że w ogóle <clears throat> diabeł myśli, że jak człowiek przechodzi najokrutniejszą w ogóle sytuację w swoim życiu, najbardziej brutalną, przykrą, najgorszą z możliwych, to diabeł tam świętuje zwycięstwo, a nie wie, że tam jest, tam właśnie zachodzi naj, naj, najgłębsza transformacja człowieka. Tam właśnie, gdzie diabeł myśli, że jest, że odniósł zwycięstwo, gdzie człowiek jest złamany, upokorzony i tak dalej, tak Jezus na krzyżu, tam wtedy zaczyna się największe zwycięstwo człowieka. I to jest takie właśnie, i to jest piękne. I Pan patrzy na serce, Pan nie patrzy na to, co z zewnątrz. I Pan patrzy na serce nie tak, nie tak człowiek, bo my nie za bardzo wiemy, co jest w naszych sercach, ale Pan patrzy bardzo głęboko, bo On, to, On nas stworzył. I to jest bardzo głębokie, powiem wam, bardzo, bardzo głębokie, żeby odkrywać to, jakie naprawdę serce mamy od Boga. Całą historię tego. I dla Boga nie jest tyle ważne, że żyjesz tam w Nowym Przymierzu, że słuchasz takiego nauczania, że chodzisz, że chodzisz w takim czymś, w takim czymś, w takim obdarowaniu, w takim nauczaniu i tak dalej. Tylko dla Boga jest najważniejsze stan serca twojego. Pan patrzy na serce. Pan nie patrzy na poprawność w ogóle twojego chodzenia w Nowym Przymierzu, czy, czy, czy w łasce, czy w ogóle. Tylko najbardziej Bóg patrzy na serce. I amen. I dzieci są prawdziwe i, i jest Mateusza i Bóg mi pokierował, pokierował tak, wiecie, że w ogóle czyste serce, i to też jest ciekawe, że czyste serce, czym jest czyste serce? I tylko Duch Święty może nam pokazywać i możemy między sobą rozmawiać, czym jest czystość serca. Myślę, że ona może być coraz czystsza. <clears throat> I ono będzie coraz bardziej oglądać Boga, jak pisze. Czyste serce ogląda Boga, bo zabrudzone serce nie będzie chodziło w Bożej chwale i nie będzie dobrze służyło Bogu, bo nie będzie oglądał Boga, bo tylko czyste ogląda serce Boga, a zabrudzone nie. Zabrudzone będzie niewyraźny obraz, niewyraźne zwierciadło. W niewyraźnych rzeczach się będzie, w niewyraźnym, być może później już sfałszowanym obrazie Boga. Dlatego tak ważne jest czyste serce. I prosimy o czyste serce. Jeśli Pan Duch Święty pokazywał, to co ja dzisiaj odebrałem, to byśmy się cofnęli do Mateusza pięć, stawieni ubodzy w duchu. Żeby pierw to człowiek zrozumiał. <clears throat> Żeby stał się ubogi w duchu, żeby czerpał tylko od Jezusa. Żeby się oddzielał, żeby pokorniał, żeby zrozumiał, że tylko źródłem jego mocy, miłości, wszystkiego jest Jezus. Żeby miał pierwszą miłość. I wszystko, co jest związane z tym głębokim, głębokim, głębokim wersem. Błogosławieni cisi i smutni. Dzisiaj Kościół często chce się cieszyć Cieszyć i być głośno. Jednak tam te wszystkie w ogóle błogosławieństwa, one jakby dla mnie są takim balsamem oczyszczającym twoje serce. Drogą do coraz bardziej czystego serca. Do coraz bardziej Bożego serca. Do, drogą do coraz bardziej bycia takim, jakim Jezus. Te wszystkie błogosławieństwa. I one są po kolei. <laughs> I mamy się radować, owszem. Biblia o tym mówi. W ogóle, jak się nie można cieszyć, że jest Jezus. Ale jeśli moje serce zasmucone jest, jeśli widzę, że w moim życiu jest coś nie tak, to ja się nie, nie potrafię cieszyć. Ja nie będę po prostu heretykiem jakimś takim, hipokrytą, czy jak to się tam nazywa. Ja nie umiem po prostu tak. I myślę, że dzieci tak mają. Albo jak mnie zasmuca świat, jak mnie zasmucają ludzie, co robią w grzechu, to ja się po prostu zasmucam. I ja chodzę smutny godzinę, pół, pół dnia. Ja nie będę na siłę próbował, wiesz, na przykład, nie wiem, od razu, a to pojadę w góry, żeby mi przyszedł smutek. Nie. Być może pojadę w góry. Ale pojadę tam smutny. Będę tam z Bogiem. W ogóle lubię ten smutek. Ten smutek jest z Boga. On, on, on zmienia coś w twoim sercu. Powiem więcej, smutek więcej zmienia niż radość. Chociaż nie mówię, że nie jestem człowiekiem, który się nie raduje. Ale ja w smutku odnajduję radość. A w Bożej radości często jestem smutny. To jest takie przewrotne. Przewrotne, ale Boże przewrotne. To jest takie paradoksalne, może tak. Żeby być autentycznym z Bożym sercem. Żeby mieć empatię tak zwaną, tą światową, tą, tą wiecie, autentycznym. Chodzę w tym smutku z Bogiem. Jestem prowadzony przez Ducha i to Duch. I to jest miłość w ogóle. To, to, to w takim stanie jak chodzi, to Bóg kształtuje twoje serce. Prawdziwe, w ogóle z Nim blisko. I to daje w ogóle wolność. To chroni od religii w ogóle wszelakiej. Bo Pan patrzy na serce. I ty też patrz na serce. I bądź tam z Panem. Cisi, tak? Ile w ciszy można usłyszeć rzeczy. I to nie na chama, że zaraz będę, wiesz, cichy, tylko pod wpływem twojej relacji z Bogiem. Bóg robi różne rzeczy, że człowiek zapada w ciszę. Jak się zasmuca w ogóle, to często, to Kulec mówił, to on wpada w ciszę. On nie potrafi wiele mówić, rozumiesz? Człowiek cichego serca nie będzie dużo mówił, bo ciche serce milczy. Ale tam w tym milczeniu odbywa się zwycięstwo. I to nawet nie chodzi o zwycięstwo. Chodzi o ciszę po prostu. Bo cisza wiele mówi. Wiele potrafi powiedzieć. Jedna cisza więcej powie niż, niż nie jeden, nie jeden jakiś głośny okrzyk. Na wszystko jest czas, tak Salomon pisał. Błogosławieni czystego serca i oni oglądają Boga. Przeglądają się w prawdziwym obrazie Boga i głoszą prawdziwego Boga, prawdziwą Ewangelię. I to jest namaszczone, rozumiesz, coraz bardziej. I to nie jest twoją siłą, ale dlatego, że twoje serce staje się coraz bardziej na obraz Bożego serca. Twoje serce przylega do, do Boga, tak.
Żeby Bóg spoczął na, na tobie i chodził z tobą każdego dnia, też musisz przyjąć określoną postawę i też musisz w określony jakiś sposób święty żyć. Bo tak to będziesz tylko z nazwy świętym, sprawiedliwym chrześcijaninem. I żebyś poznał Boże serce, żeby Bóg mógł przylgnąć, to Bóg nie przylgnie do człowieka, w którym są jakieś grzechy cały czas. On go będzie kochał i będzie chciał wyciągać, nie? Z tych grzechów. Po to, by później do niego przylgnąć, by ten człowiek się zmieniał. Bo to jest wszystko miłość. Boża miłość jest w ogóle... Myślę, że dopiero ją poznajemy. Pomalutku, pomalutku jakieś tam, bo to cała wieczność w ogóle. Ale zawsze zamysłem Boga jest miłość i dobroć. On nie ma złych zamiarów nigdy. Na początku. Nigdy. A zwycięża przez swoją sprawiedliwość. I później dalej mówimy, że błogosławieni, którzy łakną sprawiedliwości. Ale z tego czystego serca, nie jest jakiejś nienawiści do świata, nie jest jakichś tych, tylko pragną przyjścia Jezusa, bo On jest naszą sprawiedliwością. Pragną Jezusa, że On w ogóle jest z nami w ogóle. I to przenika coraz bardziej, coraz czystszy się stajesz, rozumiesz? Twój duch jest oczyszczany, cały ty jesteś oczyszczany. Jesteś blisko Pana. Taki człowiek wprowadza pokój, o czym później piszemy. Taki człowiek staje się miłosierny. Nie tylko już w sercu, ale podchodzi i płacze do ludzi, rozumiesz? W ogóle łza jedności, w ogóle, nie? Miłości, prawdziwa, nie? Zero religii. Podchodzi w ogóle, współczuje i, i działa. I taki człowiek wprowadza pokój, jest miłosierny, jak mówię. I to jest dlatego, że Bóg zmienił twoje serce. Dlatego, że poddałeś się pod to, a Bóg zaczął działać. I później przechodzi, przechodzi, taki człowiek przechodził prześladowania, urągają mu, jak tam pisze, tak, dla Królestwa Bożego, dla imienia Jezus. I tam jest chyba dziesięć czy jedenaście. I każdy z tych następnych punktów to człowiek coraz bardziej staje się podobny na obraz Jezusa. Coraz bardziej jego serce jest czyste. Coraz bardziej widzi Bożą chwałę. I zaczyna w tym żyć. I już nie tylko jak on płacze, ale to płaczą też razem z nim inni, bo takie przychodzi namaszczenie Boga, bo wszystko jest od Boga. I to ci chciałem powiedzieć, z tym się zostawiam, wracam do roznoszenia ulotek. See ya!